Witajcie. Jak wiecie, był ze mną wywiad w Głosie Wielkopolskim już jakiś tydzień, 2 tygodnie temu, mniej więcej. I ten wywiad, no wiadomo, że obejmuje tylko jakieś 40% tego, o czym myśmy tam mówili, bo rozmawialiśmy prawie 2 godziny z panem Krystianem Ufą. No i wywiad się ukazał w formie elektronicznej. Dam potem link do tego wywiadu. Zresztą niektórzy z Was już ten wywiad widzieli, bo dawałem ten link na Xie i tam na Facebooku. W każdym razie wywiad, tak jak mówię, no to jest jakieś 40% z tego, co rozmawialiśmy, to jest jakby taki bardziej ten gist tego, co tam mieliśmy, co tam mówiliśmy, niż raczej te rozwinięte rzeczy. Ja w wywiadzie mówiłem konkretnie, co tam jest nie tak z Bartosiakiem i w ogóle z Polską i innymi takimi rzeczami, natomiast no tam i tak jak na taki krótki tekst, to i tak zawarli tam całkiem sporo z tej naszej rozmowy, więc jestem generalnie zadowolony z rozmowy. Trochę mnie dziwi to, że jedno trochę powiedzieli, co zrobią z tym wywiadem, a drugie zrobili. I pytałem o to, dzwoniłem w tej sprawie do Krystiana Ufy nawet przed chwilą jeszcze, już po raz któryś tam, i nie mogę się dopytać, dlaczego tak jest. Otóż o wersji elektronicznej mi nic nie mówił ani słowem, ani w naszej korespondencji mailowej, ani prywatnie nie mówił mi nic o wersji elektronicznej. Przynajmniej nie przypominam mi sobie, żeby o tym mówił mi na żywo. No, być może mówił, ale nie pamiętam. Natomiast w korespondencji mailowej mówił tylko o wersji papierowej. I w wersji papierowej ten wywiad się z jakiegoś powodu nie ukazał. Przynajmniej nie ukazał się w tym terminie, w którym ja miałem kupić tą gazetę, żeby wiedzieć, że tam będzie. A chciałem kupić kilka egzemplarzy, wiadomo, dla rodziny, przyjaciół i tak dalej. No i z jakiegoś powodu nie ma. Przynajmniej nie ma w tej dacie, o której mi powiedział pan Krystian Ufa. Mam na to wszystko maile, także coś, jakby coś to mam. Nawet więc to miało się ukazać, zaraz wam powiem, to miało się ukazać w piątek lub sobotę 24 lub 25, czyli 2 lub 3 dni temu miało się ukazać. I ja patrzyłem w tych dniach, zresztą patrzyłem nawet dzień wcześniej, więc te 3 dni, 23, 24 i 25, osobiście sprawdziłem, czy Głos Wielkopolski zawiera ten wywiad w wersji drukowanej i nie zawiera.
W niedzielę już mi się nie chciało sprawdzać po prostu. Zresztą nie wiem, chyba jest weekendowe wspólne wydanie w ogóle, tak swoją drogą, ale była mowa o piątku i sobocie, więc te dni sprawdzałem. Ja nie czytam normalnie Głosu Wielkopolskiego, więc specjalnie sprawdzałem, bo nie warto, w ogóle gazet polskich nie warto czytać za bardzo, bo są słabe. I tu, no i teraz nie wiem, co się stało. Czy to jest, wiecie, bo na przykład jak ja miałem iść do Głosu Wielkopolskiego, to sobie pomyślałem, o, to Głos Wielkopolski nadal istnieje? To było moje pierwsza myśl. Druga była, no dobra, no chcą wywiad, to idę. Druga myśl to jest taka, kurde, przecież media lokalne chyba wszystkie zostały przejęte przez Obajtka, prawda? Przez Orlen. To tak jakbym do paszczy lwa szedł. A potem moje drugie pomyślenie, no tak, ale przecież Obajtek, tak, Obajtek uciekł na Węgry, czy gdzie on tam jest, i Orlen jest teraz pewnie opanowany w większości przez ludzi Tuska, albo Hołowni, albo tak dalej, tej opozycji, która się stała koalicją, tak? No więc okej, no więc poszedłem. Taki był mój ciąg myślowy. Poszedłem, rozmowa była bardzo miła, nie żeby nie, tylko dziwię się, że właściwie wszystko jest inaczej niż powiedziano. I się nie dziwię za bardzo, że ludzie nie ufają mediom, tym oficjalnym, no bo wszystko jest trochę inaczej i jeszcze tak się zastanawiam, czy będzie jakiś odzew, jak ja to nagrywam. Może wtedy ten pan dziennikarz właśnie, Krystian Ufa, uzna za stosowne odpowiedzieć mi, jak go trochę nacisnę nagrywając to i wyjaśni mi, na czym rzecz polega, bo ja nie rozumiem tego. Ja nie jestem jakimś sobie zwykłym szarym obywatelem, który nie ma kanału dojścia do ludzi i zastanawianie się razem z nimi, czemu tak jest, a czemu tak nie jest i tak dalej. Więc ja się zastanawiam, jak gazety podchodzą do ludzi, którzy nie mają żadnej możliwości spytania, czemu jest tak, a czemu nie tak i zastanowienia się z tysiącami ludzi na ten temat, nie? W każdym razie jest to trochę dziwne, co najmniej. I ja mam nadzieję, na koniec powiem tak, mam nadzieję, że to, że wszystko jest inaczej, czyli wersja elektroniczna, o której nie pamiętam, żeśmy w ogóle mówili, i jest, a wersji drukowanej, o której mówiliśmy w mailu, nie ma, w tym przynajmniej nie ma w tych 3 dniach, kiedy sprawdzałem. To ja mam nadzieję, że to wynika z burdelu po prostu, jaki tam mają, albo z niedopatrzenia jakiegoś, a nie z jakichś nacisków. Bo w sumie to powiem wam tak, no, wywiad elektroniczny obejrzy znacznie więcej ludzi chyba niż wywiad drukowany, chociaż ludzie, którzy normalnie internetu nie oglądają, by się dowiedzieli o mnie z wersji papierowej, więc to nie jest takie proste, gdzie jest bardziej, nie wiem, większa nośność. Nie wiadomo tak naprawdę, nie wiadomo. Aha, tu ktoś pyta, nie wiem, gdzie się spotykał Putin z Wojtyłą, nie wiem. Może na Światowych Dni Młodzieży? Światowe Dni Młodzieży. No to jest temat z poprzedniego filmu. Natomiast tutaj nie wiem, czemu ten wywiad się tak urywa. Ja akurat nie mam z tym problemu, bo jak wiecie, ja mówię dzień dobry i lecę swoje, tak? A nie, że witajcie kochani, bla, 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 siema, no, drogi twarogu, będziemy dzisiaj pirogu. Siema, drodzy rodacy, dzisiaj będziemy czwartacy. Nie mam tych różnych pierdół na wejście, tylko gadam to, co mam do powiedzenia, tak? Więc dla mnie te dzień dobry, dziękuję za rozmowę, to ja na to nawet nie patrzę. Możliwe, że się urywa, nie wiem. No, wywiad jest w porządku, tylko że ukazał się zupełnie inaczej niż miał i tak jak mówię, mam nadzieję, że to jest efekt, bo ja wam obiecałem i ja słowa dotrzymuję, tak? Ja się odnoszę do tego. Tego nie ma i informuję was, że nie ma z jakiegoś powodu w wersji papierowej. Może ukaże się dzisiaj, nie wiem, nie chce mi się już sprawdzać. Może się ukaże w inny dzień. Nie, też nie wiem, czemu tak jest, że w inny dzień, a może się w ogóle nie ukazał, nie ukaże. Tego nie wiem. Tylko mówię dlaczego, bo ja na swoim X-ie i tutaj mówiłem, że się ukaże 24 lub 25, bo tak mi powiedział pan Krystian Ufa. Nie wiem, czemu tak jest. Mam nadzieję, że to jest zwykły bałagan albo jakieś niedopatrzenie, albo, bo i jeżeli to były jakieś redakcyjne decyzje, to wydaje mi się, że pan Krystian Ufa powinien mnie o tym poinformować, że będzie trochę inaczej, panie Piotrze, niż mówiliśmy i czy to nie problem. To nie jest problem, to nie jest problem. Problem jest taki, że nie ma żadnej informacji, że ja się nie mogę do gościa dodzwonić i że no, ja wyszedłem na durnia przed tymi, którym powiedziałem, kiedy to będzie, więc na razie jest cały czas tylko ten internetowy. No nic, no tak jest, jak jest. Mam nadzieję, że to nie były żadne naciski pisiorsko-bartosieczane, tylko to był zwykły bałagan. I tyle. Tylko wam mówię, że no dziwne rzeczy się dzieją w tej Polsce generalnie, tak? No, <laughs> także tyle. To prawda, że mało kto czyta wersję papierową, ale wiecie, no ale to myślałem sobie, że będę ją miał, że ją wam przeczytam, coś takiego, wiecie, ja lubię gazety papierowe, nie? Coś takiego, więc to nie jest tak, że ja się czuję jakoś poszkodowany, tylko trochę takie to dziwne, taki niesmaczek w tej sprawie jest. No i tyle. Postanowiłem, że wam to o tym opowiem.
W każdym razie wywiad bardzo ciekawy, pytania były dobre, pytania były ciekawe. No i jak na to, że wiadomo, że tam się trzeba, bo to jest też trochę zabawne, że jeżeli by było od początku wiadomo, że to jest forma elektroniczna, to by można dać wszystko, co powiedziałem tam. No ale było, że to jest wersja papierowa, się musi zmieścić. Też to trochę jest dziwne, nie? Ja nie lubię takich niejasnych sytuacji, no ale tak jak mówię, ja nie mam jakichś pretensji, że jest inaczej niż jak mi powiedziano, tylko mam pretensję, że mnie o tym nie poinformowano. I tyle. No dobra, na temat tego, co jest w wywiadzie, no to ja tylko powiem, że że tam no oczywiście mówiłem ze szczegółami wszystko to, co jest poruszone tam ogólnie, więc nie mogę powiedzieć, że nic nie jest, że jest coś niereprezentowane, bo wszystkie tematy są reprezentowane, tylko tam były rozwinięte, a tutaj są spięte, tak? Nie, nie oglądam w ogóle kanału Kultura Liberalna, prawie w ogóle. Nie ma po co. Oni w ogóle nie rozumieją, czym jest liberalizm. Liberalizm to jest, słuchajcie, liberalizm to jest kurwa, moje prawa, konstytucja, ale nie konstytucja, konstytucja, tylko kurwa, konstytucja. To jest konstytucja. Zaraz mi tutaj, tyranie, dawaj w zębach przynieś prawa moje obywatelskie. Taki jest liberalizm. Oni nie czują w ogóle tego. Oni są, drogi kolega, no tak, no tutaj <laughs> opublikowała poetka swoje wspomnienia z Pierdzistanu i coś tam. To jest elitkowizm, to jest salonowizm, to jest piździzm, to nie jest liberalizm. Oni zapraszają na przykład jako głównego specjalistę, zapraszają tego Jurasza, który ma w ogóle maniery tej Białorusi, gdzie był tym całym ambasadorem, czy tam kim. I Jurasz ma w ogóle jakąś taką potrzebę podkreślenia, jak to jest genialne, i w ogóle z tym jest problem, bo ja uraziłem jego narcyzm i on się na mnie pogniewał. I oni właśnie mają takich ekspertów, którzy nie do końca sami są liberałami, bo wiecie co, liberał nie patrzy na to, co ktoś powiedział, bo to nikogo nie interesuje. Liberał patrzy na to, jak jest. Czy ludzie mają swoje prawa, czy społeczeństwo działa dobrze, czy to jest szanowane, czy klechy nie podskakują i nie wydaje im się, że są kimś więcej, chociaż nie są, bo według prawa nie są, czy inni, czy nie ma oligarchia się nie tworzy, czy rząd nie fabrykuje nowej Białorusi. No w tej sprawie to na przykład Jurasz wykazał się symetryzmem, bo zaczął mówić, że PiS przecież nie jest antyrosyjski, a prorosyjski. No mentalnie jest. PiS korzystał z metod rosyjskich, nawet jeżeli nie jest prorosyjski, to mentalnie jest, czego Witold Jurasz może nie rozumieć, bo sam ma mentalność wschodnią. To jest ten problem. Dlatego liberalizm to jest mentalność zachodnia, to jest równość wobec prawa, to jest słowność, pacta sunt servanda, to jest to, że potężna gazeta i zwykły człowiek, który przyszedł na wywiad, mają tak samo być poinformowani o wszystkim. To jest to, że prawa aplikują się do potężnego i niskiego tak samo. Ja nie jestem taki pierwszy lepszy, bo ja mogę tutaj ponarzekać wam, widzicie, o co chodzi. Także tak to wygląda. Znaczy nie powiedziałbym, że to jest jedyny kanał liberalny. Ja bym powiedział, że kanałem liberalnym jest jeszcze ten kanał Dział Zagraniczny, on jest liberalny. Wydaje mi się, że Sekielski jest kanałem liberalnym. Eliza Michalik to jest kanał liberalny. Właśnie ten wkurw, jaki ma Eliza Michalik, że ta Polska jest taką beznadziejną Białorusią bis, bis PiS, to jest właśnie, to jest prawdziwy liberalizm. Ja się nie we wszystkim zgadzam z Elizą Michalik, ale to jest ten właściwy kanał. To jest ten właściwy. Piątek czasami chciałby odkryć, rzeczywiście nakryć ten PiS na gorącym uczynku tak bardzo, że nadinterpretuje pewne fakty, ale ten jego ferwor, żeby szukać tego, to jest bardzo liberalne. To jest liberalizm. To jest liberalizm. I więc kanał Kultura Liberalna to on ma trochę liberalizmu w sobie, ale za mało. To jest ten problem. Także, bo to właśnie o to chodzi, że liberalizm jest na swój sposób. Liberalizm jest ideologią, która jest jednocześnie dosyć skromna, bo ona nie każe ludziom wierzyć we wszystkie swoje dogmaty, bo liberalizm nie ma dogmatów takich, ma paradygmaty, ale nie ma dogmatów i liberalizm nie wymaga od każdego, żeby był liberałem. Tak jak socjalizm zdaje się wymagać od każdego, żeby był socjalistą, a konserwatyzm, żeby każdy był konserwatystą, to liberalizm tego nie wymaga. Więc jest skromną ideologią, ale jest ideologią agresywną i pewną swego. I to powinno być widać po liberałach i tego nie ma. W ogóle jest trochę ciekawe, że ostatnio Lis zrobił z Millerem. Ani Lis, ani Miller nie są liberałami do końca, ale oni czają, że liberalizm musi być agresywny. On musi robić te wszystkie komisje śledcze bardzo mocne. Ja mam wrażenie, że głównym liberałem w Polsce to jest Dariusz Joński obecnie, który kieruje się on też tak, żeby on nie tylko mówi, nie tylko rozumuje w kategoriach zemsty na PiSie, co nie jest liberalne, ale rozumuje w kategoriach, chociaż zemsta jest zrozumiała i należy, i chrześcijaństwo na przykład robi bardzo złą rzecz, że potępia zemstę. Dlatego, że zemsta jest uczciwa. Zemsta, oczywiście ona musi być proporcjonalna, Ale generalnie no, musi być ten element wzajemności, prawda? Więc element wzajemności zakłada także zemstę. Tak, liberalizm jest ideologią bojową, ale my mamy czasy krytyczne dla liberalizmu. U nas rządzi taki miękki postkonserwatyzm, taki wszędzie na świecie rządzi tak naprawdę taki delikatny konserwatyzm. Liberalizm to ludzie myślą, że to jest doktryna wolnorynkowa, tylko liberalizm jest mocno wypłukany niestety. Teoretycznie rządzi, ale tak naprawdę jest zbyt wypłukany, zbyt za dużo, za często zawiera inne elementy. To tak jak Hołownia. Hołownia, Paweł Skała-Piękoś dobrze powiedział o Hołowni, że mój wspólnik wydawniczy, że Hołownia ma serce liberała, bo ma, natomiast jest wychowany w katozjebstwie i to niestety zostaje w człowieku. No dobra, ale teraz przechodzimy trochę coraz do innych tematów, a ja chciałem tylko wyjaśnić, a właściwie <laughs> nie wyjaśnić, tylko poinformować, bo sam nie wiem, co się stało, więc wyjaśnić nie mogę. Dlaczego tam z tym wywiadem jest trochę wszystko inaczej niż miało być. No ale co zrobić? Od wielu lat mówi pan, że zanim w Polsce będzie liberalizm zachodni, to minie wiele lat. <laughs> Śmiesznie tak trochę to powiedziałeś, taki przekładaniec ci wyszedł. No tak, minie, dlatego że słuchajcie, żeby zostać liberałem, to trzeba tak. Po pierwsze odrzucić, żeby Polska stała się krajem liberalnym, to przede wszystkim tak. Należy przypominać Jędraszewskiemu, że przeprosił homoseksualistów i wymóc to na nim, żeby on przeprosił homoseksualistów. To jest po pierwsze. To jest oczywiście jeden z tylko elementów, ale ja podam kilka takich przykładów. Druga rzecz, co by należało zrobić, żeby był liberalizm w Polsce, no to oczywiście prześwietlić PiS i wprowadzić ten element odpowiedzialności rządu wobec obywateli, prawda? To, czego PiS kompletnie nie uznawał, bo on się w Białoruś zapatrzył. Kolejna rzecz, jaką należałoby zrobić, żeby był liberalizm, to przede wszystkim zrobić to samo, to co robi Barbara Nowacka i Sienkiewicz robili w tych lekturach szkolnych i tak dalej, ale zrobić to, Bartłomiej oczywiście Sienkiewicz, ale zrobić to double down. Po prostu, słuchajcie, celem życia człowieka i celem historii liberalnego punktu widzenia, ale to też humanistycznego po prostu, nawet szerzej, jest godne życie.
A nie niepodległość narodu. My mamy wszystko ustawione na niepodległość narodu. Słuchajcie, gdyby w Polsce miał zapanować ten pisizm wszędzie i wszędzie by trzeba było: och żołnierze wyklęci, och żołnierze wyklęci, panuj nam wyklęty żołnierzu, och żołnierze wyklęci, tak cały czas, to ja byłbym za ruchem separatystycznym Wielkopolski i miałbym w dupie Polskę, taką Polskę. A jeżeli by Unia Europejska nas zbrojnie najechała, to bym pochwalił, bo nie da się żyć w takiej Polsko-Rusi. Takiego czegoś nie powinno być. Liczy się godność człowieka i wolność człowieka, a nie jakieś tam wolność narodu. To jest abstrakcja, wolność narodu. Mamy elity, które mówią po polsku, no i co? To mamy być z tego powodu, o kurwa, mój premier mówi po polsku. A wiecie co? Ja bym wolał, żeby premier Tusk rządził jeszcze lepiej, ale Für Deutschlandował przez cały czas, ale jakby rządził jeszcze lepiej niż rządzi, ale mówił cały czas Für Deutschland i mówił cały czas po niemiecku, to ja bym wolał takiego. Bo liczy się jakość rządzenia, a nie te wszystkie totemy nacjonalizmu. Wolność nacjonalistyczna, wolność narodu, ona nie ma żadnego znaczenia. Liczy się wolność jednostki, liczy się wolność obywatela. I to musi być. Musi być uznanie pewnej równości między obywatelami, a nie tak, że jakiś bogaty biznesmen to sobie może wszystko gadać, pierdolić co chce, jakiś Stanowski na przykład kłamać, gadać głupoty i nie ma żadnej kontry do niego, bo to bogaty Stanowski, każdy się zastanawia, skrytykować go, czy samemu się postarać o występ w kanale Zero, wtedy nie mogę skrytykować. No nie, no właśnie to jest strasznie nieliberalne myślenie. Liberał się kieruje tym, jak jest. Tak jak Eliza Michalik. Oczywiście ona miała, Stanowski już obrzygał panią Michalik, bo pani Michalik się kieruje prawdą, czyli po liberalnemu. Że najpierw jest prawda, potem ludzie próbują ją odkrywać i to się jest istotne. A Stanowski podchodzi do tego, że wiadomości to jest biznes, baby, i trzepanie kasy. No to słuchajcie, to tak to liberalizmu nie zbudujemy. To jest bardzo zła robota dla liberalnego punktu widzenia. To, co robi Stanowski, to, co robi ten guru Bartosiak i cała ta jego sekta z Syfu, Strategy and Syf, no po prostu no, i tak dalej. To nawet oni robią gorszą robotę niż ci jawni Białorusini polscy, czyli PiS i ci Białorusini rosyjscy polscy, czyli Sykulski i tak dalej. To jest gorzej, bo to jest robienie takiej blajdy, co nie jest ani liberalna, ani zamordystyczna, ani nie wiadomo jaka. <clears throat> Lepsza jest ta glajda Uczciwa. Sykulski jest uczciwy. To jest chuj, proruski chuj, ale uczciwy. On mówi, tak, z Rosją chcę. Tak, chcę z Rosją. To jest uczciwe. Ja szanuję Sykulskiego na swój sposób, bo on jest uczciwy. On mówi, że ja nie lubię tego, że on przytacza kłamliwe informacje, ale jakby on tak tylko poprzestał na tym, że tak, ja jestem z Rosją. To fajnie, no przynajmniej wiemy, że to dziękujemy, do widzenia, tak? Znaczy do swidania, pa, pa, panu już spasiba. Gdyby wszyscy oni tacy byli, ci zamordziole polscy, to by było dobre. No tak czy siak, liberalizm lubi przejrzyste sytuacje. I na to kładzie nacisk Piątek, mimo że samemu się zdarza mu trochę nadinterpretować fakty. I na to kładzie nacisk Michalik. I to jest prawdziwy liberalizm. Z liberałów w Polsce się robi wariatów oczywiście. Z Michalik się robi wariatkę, z Piątka się robi wariatę, ze mnie się robi wariata, dlatego że dla Polaka przeciętnego liberalizm to jest wariactwo, bo Polska jest kompletnie ocipiała od nacjonalizmu, katolicyzmu, innych nieliberalnych bzdur, które powodują, że jak ktoś się pojawi, który jest kompletnie pozbawiony tych bzdur, to Polacy reagują ze zdziwieniem nawet na Hołownię, który jest też miksem bzdur katolickich i liberalizmu. A on czasem powie coś całkowicie liberalnego i wtedy to ludzie są zdziwieni. Ja pierdolę. A nie wtedy, kiedy gada katolickie bzdury, bo do tego Polack jest przyzwyczajony. Dlatego tak, długa droga przed nami. Z liberałów się robi lewaków, fajnopolaków, tak, dokładnie. Dokładnie. Solidarność nigdy nie była liberalna. Nigdy. Nigdy. Zresztą, jak ona miała być liberalna? Kuroń to był ex-komuch. Michnik to był ex-komuch. Michnik nigdy nie odkrył liberalizmu do końca. To nie jest liberał, Michnik. To jest trochę nacjonalista, trochę komunista, były. To nie jest liberał. Kongres Liberalno-Demokratyczny to byli bardziej wolnorynkowcy też. W Polsce nie ma za bardzo tradycji liberalnej. W Polsce się liberalizm dopiero powoli tworzy w bólach. Tusk jest liberałem, ale też nie zawsze był. Jego ludzie dookoła niego są, ale też nie zawsze byli. To jest liberalizm. Współpraca z Zachodem, pogarda wobec Rosji, słuszna, słuszna. Pogarda wobec klerykalizmu, słuszna, bo to jest głupota po prostu i wysługiwanie się jakiemuś staruchom w tym, tak dalej. No to tyle. Zrobiła się rozmowa o liberalizmie w Polsce, ale o to też mnie pytali, więc w tym wywiadzie i tak dalej. Dobra, dam zaraz link też do tego wywiadu, jeszcze raz przypomnę.
No nic, no po prostu pismaki sobie robią co chcą i obiecują co chcą, zapominają później. No to jest taka polska byle jakość właśnie. Mam nadzieję, że to jest tylko to, a nie coś więcej. Jakieś tam naciski pisiorskie. Bo wiecie, to ja na przykład ja nie wiem, z kim ja do końca rozmawiałem, tak? Głos Wielkopolski, czy to jest bardziej Obajtek, czy bardziej Tusk? No bo nie wiem, no bo Orlen nie jest własnością prywatną Obajtka, tylko jest państwową spółką, nie? <laughs> Więc ja do końca nie wiem, z kim rozmawiałem. <laughs> No dobra. Trzymaj się, powodzonka.